Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takie oto Kawasaki Versys tysiąc. Jest to modelowo, rocznikowo dwa tysiące trzynasty rok. Motocykl calutki, sto procent w oryginale, nic tu nie było malowane, kombinowane, sto procent bezwypadkowym motocyklem. Takie normalne ślady użytkowania jak najbardziej na nim znajdziemy, ale tylko podkreślam, sto procent bezwypadkowy. Widzicie, jest fajna, duża przednia szyba akcesoryjna. Lampa czyściutka, nic nie zmatowiona, nic kamieni nie podbijana. Tak samo lagi, chłodnica tu tak samo, bardzo fajne, bo czyste. Opony, przód i tył, Michelin Pilot Road szóstki w stanie perfekcyjnym. Widzicie, mamy dodatkowe halogeny domontowane. Jest stopka centralna. Jest komplet trzech kufrów, są to duże drzwi. Jest akcesoryjna kanapa, jest to Baxter. Są, e, już mówiłem już, e, handbary S W Motecha. Tutaj będzie widać dobrze. Jest Scott Oil do smarowania łańcucha domontowany. Zestaw napędowy, wszystko też w jak najlepszym porządku. Jest zamontowane podwyższenie kierownicy wraz z przesunięciem do, do bliżej. Jakiś uchwyt do, y, nawigacji, telefonu, cokolwiek. Widzicie, aktualny przebieg pięćdziesiąt dwa tysiące czterysta dwadzieścia kilometrów. Się prezentuje. Tylnia oponka, tak samo jak i przednia, w bardzo dobrym stanie. Widzicie, całe stelaże, wszystko S W Motech z tyłu. Jest też akcesoryjny wydech. Widzicie, jest to Hurik. Tu mamy zbiornik do smarowania, e, łańcucha. Tak naprawdę chodzi bardzo ładnie. Oczywiście do motocykla mam pełną książkę serwisową z wszystkimi wpisami, jest wszystko udokumentowane, potwierdzone. Tak oto się prezentuje Versysik. Więc jeżeli ktoś szuka ładnego, zadbanego Versysa, jak najbardziej zapraszam. Posiadam taki egzemplarz na sprzedanie.